Witam wszystkich serdecznie z Alchemy Dejsa, z Alchemii Urody. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o trzech produktach, które będą idealnym prezentem z okazji Dnia Dziecka, czyli po prostu zdrowy kosmetyk dla naszych milusińskich, najmłodszych, trochę starszych. Są to trzy produkty hiszpańskiej firmy Artesania Agave, która słynie z, z produkcji handmade, rzeczy na zamówienie i stuprocentowo naturalne, naturalnych. Pierwszym produktem, który bym poleciła, jest to żel. Gęsty żel do pielęgnacji ciałka małego dziecka, większego, a także dorosłych, gdyż zapach, który towarzyszy tym trzem produktom, jest tak zniewalający, że generalnie uwielbiają go używać także dorośli. Ale są bezpieczne, mm, począwszy od pierwszego dnia narodzin dziecka, bezpieczne dla skóry, dla jego psychiki, a powiem jeszcze, że melanż yy, zapachowy powoduje uspokojenie yy, emocji, gdy dziecko na przykład jest bardzo płaczliwe, zdenerwowane. Więc tak, pierwszy produkt, stuprocentowo naturalny żel Artesania Agavy, pojemność pięćset trzydzieści mililitrów. Główny składnik jest to gliceryna z kokosa, lukrecja, sól himalajska. Kolor bursztynowy zawdzięczamy olejkowi z dziurawca, który ma właściwości regenerujące i wyciszające skórę. O, olejek mi upadł. Natomiast olejki eteryczne w bardzo bezpiecznym stężeniu są to mandarynka, cytryna i pomarańcza. I melanż daje przepiękny zapach, uspokaja myśli, regeneruje skórę, zapobiega podrażnieniom, gdy już ciałko jest y, odparzone, wtedy przyspiesza, przyspiesza gojenie. Tym można myć główkę, ciało, włosy, twarz. Jest super, super bezpieczny żel i bardzo, yy, i bardzo popularny także wśród yy, dorosłej części dzieci. Drugi produkt tuż po żelu i idealnie jakby był aplikowany na wilgotną skórę, jest to olejek dla dzieci, dla dzieci i niemowląt. Tak on wygląda, butelka sto pięćdziesiąt mililitrów, szklana oczywiście, ciemna. Jest zapakowany w kartoniku, kwiatuszkiem, o. I bazą tego oleju do pielęgnacji twarzy naszego dziecka, ciała jest migdał słodki i także olejki eteryczne z cytryny, mandarynki i pomarańczy. Na, naoliwione ciałko, gdy już będzie przygotowane po umyciu żelem, naoliwione, jeszcze jeden produkt, dodatkowy produkt, natomiast działa y, przecudownie na, na naszą i dziecka psychikę. Jest to woda kolońska, stuprocentowa woda kolońska na bazie tych samych olejków eterycznych, czyli mandarynki, cytryny, pomarańczy. Jest hydrolat z róży bułgarskiej, który działa super wyciszająco na emocje. I on, o, butelka wygląda tak, sto mililitrów i zraszając nią nie ciałko, ale otoczenie, jest tak kreator bardzo dobrego nastroju. Dziecko się uspokaja, śpi wspaniale, także jest to też ulubiona woda dorosłej populacji dzieci, gdyż no, zapach przywodzi wspaniałe myśli, e, relaksuje, uwodzi, ma działanie super odświeżające i witaminizujące nasze ciało i emocje. I to są trzy kosmetyki: żel, olejek i naturalna woda kolońska z olejkami eterycznymi. Jeszcze jeden produkt, który jest w tak małej buteleczce. Wiem, że dzieci, już troszeczkę mm, starsze, uwielbiają czekoladę. Są to naturalne na bazie kakao balsamy do ciała, które zniewalają zapachem, są super bezpieczne i przede wszystkim rozświetlają i nawilżają skórę naszych dzieci, nawet do wspólnej zabawy. Oprócz kosmetyków chciałabym zaproponować, i wiem, że jest to masaż bardzo popularny, jest masaż czekoladą dla dzieci w naszym salonie i masaż ciepłymi świecami, które też są na bazie landrynkowych olejków eterycznych, czyli mandarynki, cytryny i pomarańczy. Cóż, wszystkich zachęcam do skorzystania zarówno z zakupu tych kosmetyków, jak i zakupu voucher, vouchera dla e, naszych najmniejszych, gdyż jeszcze do końca miesiąca jest dwadzieścia procent zniżki na wszystko. Obojętnie, czy zakupu dokonamy poprzez sklep internetowy, a adres jest w w w kropka sklep kropka alchemia urody kropka p l, albo osobiście w salonie Alchemy Day Spa, Alchemia Urody na ulicy Klonowej dwadzieścia. Życzę wszystkim cudownego dnia dziecka, zarówno dla tych najmniejszych, jak i troszeczkę starszych, i radosnej zabawy. Pozdrawiam.